Lądujemy, rakieta na Marsie, super... Na planecie Super Things Rivals of Kaboom Power Machine. Siódma seria Super Thingsów. 10 Super Things do kolekcji. Pff. Wylądowaliśmy. Cześć wszystkim, z tej strony gdzieś, witajcie w nowej serii siódmej Thingsów, a drugiej Thingsów. Nie wiem, dlaczego zmienili na Thingsy, ale to już nie jest moje pytanie, ale są fajne boty. Thingsy to rzeczy po angielsku, a super to super, nie? Tak jak Superman, <laughs> super człowieka. No i dzisiaj mamy tutaj tego bota siódmej, który nie wiadomo co. I co my tu mamy? Bota, no. Do jakiegoś ludzika. Taki dziwny ten ludzik. Taki jakby był niewidzialny. Weźmy to. To jest Metal Thunder. Pip. Mamy to coś. Tutaj wyjmijmy to. To jest takie okładki tu. No, patrzcie. Aha, bo dobra. No i mamy tego bota. Pip, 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 pip. Pip. Opa, dobra, spadło. Zupę muszę wylać. Zupa wylana. Dobra. Gazetka. W gazetce co tu mamy za super thingsy? Takie oto tu 2 złote, dron i jakieś coś. Tu mamy takie zingsy. Ja sądzę, że tym, co trafię w tym bocie, to będzie Dr. Volt. No wiesz, czasami takie szczęścia są. <laughs> Ale pewnie mi się nie udają nigdy. No dobra, jak trafiłem, dopiero miałem 3 Zinksy, no i później sobie kupiłem 5, no to jak trafiłem Kid Fury, to może tu trafię doktora Volt. I tu mamy takie inne pierdoły. Dobra. Pierdoły, jak ja to powiedziałem. Pip. Dobra, do kubeczka. Tu mamy tego bota, który mnie dzisiaj zainteresował. O, można mu to otwierać. Dobra, o, ręce można mu. Dobra, można się mu... A nogi można? Nie, nogi nie można. Urwałem to? Nie. Aha, bo tym się strzela. Dziwna taka rakieta. Dobra. Tutaj ma takie jakby noże, patrzcie. Ja niech się odświeży.
Mam takie tu noże, jak nie wiem kto. Napiszcie kto. Jak Wolverine. Nie, no żartuję, Wolverine nie. 3. Jakiś tam stwór może. Dobra. O, można to... Ue, tej koszulka. Co to jest? Podejrzany Zinx. Ja go muszę wyczytać. Patrzycie za mną? Bo jak to jest wymyślony, to mnie trafi. Myślę, co mogłoby to być. Patrzę, na razie tu nic. Nie, to jest taki sobie Zinx. To jest taki sobie. <laughs> Taki wymyślony. Dobra. I co to jest za Zink? To jest bluzka i ona ma Team T-shirt. Gdzie ona tu jest? O tu. Team. No dawaj, oświeża się. Widzicie? O, tak lepiej. Team T-shirt. Shirt. Team Shirt, o. I tutaj mogę go wyjąć. Można tu też inne zinksy wkładać. 10. A, no to jest piłkarska, dobra. Włóżmy ją tam z powrotem. Można? Tak, można. O, można to otwierać, zamykać. Taki boksik. W nim kieruje... Co znowu odpadło? To? Nie, to jest jakieś badziewe. Badziew tego, ten wiatrak. Dobra, w nim kieruje... O, tu mamy jeszcze inne boty. Tu mamy takiego Cyberflamę, Metal Thunder, Iron Ninja. O kurde, ten ma tam. I Steel Boxer. Steel Boxer. Mi się najbardziej podobał Metal Thunder, więc kupiłem sobie. Dobra, zobaczmy, co robi to śmigło. Nie wiem, takiego jakieś... O, coś obraca się. Co robi? Ujeny! To strzela, jak się obrocisz. Aha, i na ten przycisk tu. Dobra, zaraz wam zaprezentuję, jak to prawdziwie powinno wyglądać. Naładuję. Dobra, chodźmy. O, tu mamy mój sprzęt, cioch. Tutaj go szybko położę. Wyprostuję ten stojak. Opa. Tu widać go najbliżej.
A tu go widać? Widać. Dobra. To ja tutaj podłożę. I teraz patrzcie na to. Ten bot tutaj stoi. Tutaj stoi i na raz, dwa, trzy. Opa. Patrzcie na to. Tutaj to skrętałko. Opa. No to koniec było na dzisiejszego odcinka. To zaraz rakieta musi polecieć do domu. Czekajcie. Spakujemy rakietę. Spakujemy rakietę. Tylko tutaj już pokazuję wam. No, dalej. Dawaj, dawaj. Dobra, tu. Czekajcie, muszę sobie ustawić tu. Dobrze. Jadę. Dobra. Bot. Do rakiety jeszcze muszę wczepić to, żeby pan się bluzka nie udusił. To trzeba mu włożyć tą karteczkę, żeby się nie udusił w kosmosie. Dobra, szybko ja mu to zapakuję. Dobra. Dobra, zapakuję mu. Dobra, zamykam mu. Kiedy coś się nie chce zamknąć. O, zamknęło się. Już ma tu tą karteczkę. Teraz tak, muszę włożyć mu to. Apa, tu, aby się nie potłukł. Opa, szybko tu mamy. I zaraz sobie pójdę na lizaka, który jest w kształcie piwa. <laughs> I se wreszcie zjem może kuleczki czekoladowe i można gites szybko tu do rakiety pakujemy, pakujemy. Za 10, za minutę zacznie się lot na planetę. Na jaką planetę? Przed chwilą lądowali na planetę Super Zingsów, a teraz... No co jest? Ja nie umiem pakować. Jak już rozpakuję, to nie umiem zapakować. To jest Grzesiu właśnie. Aha, nie włożyłem gazetki.
Szybko tu. No dalej! Ja cię, panie! To jest gorsze niż iść do szkoły. Cieszycie się, że idziecie do szkoły? Bo ja nie. Ci, co się cieszą, to niech napiszą w komentarzu. Jeżeli pod tym będą filmy, bo ja nie wiem, jak to jest z tymi komentarzami. Czasami się włączają, czasami nie. Jak tu nie będzie, to napiszcie pod obojętnie jakim filmem, tam gdzie są komentarze, bo mnie... No kurczę, ta rakieta, no. Dobra. Pożegnajcie się z nim. Teletubisie mówią papa. Jak nie wiecie, że teletubisie mówią papa. Nie, zaraz. Dobra, i patrzcie. Raz! Do 10 sekund zostało. Raz! Dwa! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. W kosmosie. Lądują. Pa.